No ty masz teraz czas na to.
Hejka!
Hejka! Siemaneczko widzowie. Cześć, dzisiaj gramy sobie w co? W GeoGuessrka standardowo. Powiedz mi, Australia czy
Nie wiem.
RPA, jak się okaże, to jest.
Wow. To jest Guam.
Okej. Meta.
Facebook.
No co? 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 Trudno. Gówno.
No trudno się mówi. Dawaj teraz drugą połowę meczu gramy na no-move'ie.
Na no mówię mówisz? Już mam 5 meczy, no dobra.
Nikt nie gra na no-move'ie na tym poziomie. O, dobra.
O, Boże, ja chciałem ten, a to jest no move.
Speed limit 55. He? Aha, tutaj jesteśmy, tak?
Nie wiem, daj Washington.
Mhm.
<laughs> Albo gdzieś tu.
Washington. No, tutaj mi się bardziej podoba gest.
Nie, to nie jest tam. Massachusetts.
Massachusetts.
Przerywane linie. Czy to nie jest jakaś Swendige?
Tak. Ale kurde, to jest północno, wydaje mi się mocno. Dobra, dam trochę niżej. Myślę, że jest giga północna jest środek, więc klikam w środek. Jak to będzie Finlandia, to te pasy powinni przemalować.
Kurde.
Aha, trochę tak.
Co, Botswana?
Kto z Botswany na czacie pisze jeden.
Tak myślisz, że to Botswana może być?
Myślę, że nie mamy innego typu. A wygląda sucho, po bokach chyba żółte, to nie jest Australia. Aha, tutaj. Shadow tam mieszka, wow.
Zimbabwe. O kurde. Gastronomia peruana.
I tam macie Dino?
<laughs> Zrobić przez to?
Dino w Botswanie? Wow.
To jest Peru? Nie, czekaj, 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 słońce.
Ja bym powiedział, że to są Chile.
Northwest. Jest Peruana Restaurant. No ale to raczej w takim razie nie będzie Peru. No to dawaj, Chile, ja, a ty nie wiem co tam.
Też dam Chile, ale tutaj jakoś wyżej. No nie no, w sumie nie wiem, czy to... A dobra, zostawiam.
Bardziej południowo trzeba, bo no. Za sucho na północ.
Za sucho to masz w gardle, napij się. Widzu, weź butelkę wody albo szklankę wody i się napij. Gdzie ty klikasz? I to bez konsultacji. Aha, żółte?
W sensie,
No w sensie... No,
gdzie indziej to może być? W Stanach.
w twojej dupie.
Na przykład tam.
Wow.
Khmerski?
To co, gdzieś tutaj kliknę? Na północy? Albo w sumie khmerski mówiłeś, nie wiem.
Tak mi się wydaje.
A ja na wszelki wypadek.
Lewostronny ruch, lewostronny ruch.
No to na pewno nie Kambodża, by the way.
Najbardziej południowo trochę.
Nie! Nie kliknę południowo. Kurwa. <laughs>
Gramy jak gówno.
Ale napisałem, że grają amatorzy, więc jesteśmy usprawiedliwieni.
Texieropolis.
Portugalski. Klikam tutaj. <laughs> A tam jest chyba kierunkowy jakiś? Eny? Nienawidzę.
A co nie będzie gdzieś tutaj czasem?
Kliknij też. Kliknij, kliknij.
Tam też tak jest.
Tak, tak, tak. Akrę ewentualnie.
<laughs> Kurna, coś pięknego. Coś pięknego. Ale to rozwaliłem. Ale to rozwaliłem. Bo była czerwona ziemia, ale nie tak bardzo czerwona i było trochę drzew takich pojedynczych i tak właśnie szło tamtędy.
Teraz właśnie uprawia swoją gadkę, żeby nie wykryto, że ma skrypty.
Czekaj, co można powiedzieć, żeby nie wykryto. Emoji tego, emoji konika morskiego nie istnieje.
<laughs>
<laughs> Dania, Dania, Dania. Jak ktoś teraz tutaj nie trafi Danii, naprawdę. Tupo. Groningen.
Gdzie jest Groningen w ogóle? A tutaj. Kliknij.
Daj okolice Kopenhagi, ale ogólnie ja na twoim miejscu tutaj dał.
No kliknij w Groningen! O, zero zabawy.
<laughs> Ja bym dał na twoim miejscu gdzieś tutaj.
Ja nie wiem, czy Polacy nie skryptują, czy nie.
A nie, południe, to ładnie.
No, ogarnij.
Kambodża. <laughs>
Lewostronny. Again.
No Tajlandia, zobacz, to jest masz flag na ten, na Northwest. Daj gdzieś tu.
Przecież to jest Polska z niebieskim tym paskiem na środku i odwróconą flagą u góry.
Czechy. To są Czechy. Mówiłem, żebyś tam dał?
Aha. No ale kliknąłem tutaj.
Mówiłem. Co to za jakieś znowu Argentyna? Dawaj.
<laughs> Dawaj. Może wyżej? A jak to jest... Dobra, jak to jest Urugwaj, to i tak jest blisko. Dobra, kliknę gdzieś tutaj.
JJ. Cordoba. Ładnie.
Ładnie.
Wyjdzie, że nam na moving'u... Boże. Wyjdzie, że nam na... Kurna. <laughs> Wyjdzie, że na no movingu nam lepiej idzie. Ale pani dostojna na East.
To jest koleżanka twojej babci typowo, jak idzie na zakupy.
Mi to leci bardzo Filipinami.
Ale to słońce na północy trochę martwi.
A rzeczywiście, no tak. Indonezja?
A nie jest ruch prawostronny? Ten znak tutaj jest jakby po prawej.
Rzeczywiście, to czekaj, czekaj, czekaj. Z jakiś Peru?
Aha, no właśnie, ja nie wiem. Ekwador?
Tu gdzieś daj.
No dobra, daję Ekwador. Wow! Bang.
Ale mówiłem, że leci na maksa tymi. O, teraz mamy kurde Esse. A tak mówię, kurde, na początku mówię, ale no wyglądało azjatycko bardzo.
Parę.
Hot take. Parę, czyli?
Ameryka Południowa.
Może być znowu tutaj?
Ja coś kurwa biednie, no. Ja bym też do Boliwii. Mamy jakiś język? Tutaj mamy język. Ale policja.
Ciul.
Ja może kliknę tutaj? Nie wiem, jak tutaj wygląda w sumie. Albo tutaj?
Ciul.
Brazylia, wow.
<laughs> Południe Łódź.
<laughs> Łódź?
Łódź Bałuty, tak. To była ta przed rewitalizacją Piotrkowska. Chile. Chile, pewnie, że tak.
Skąd wiesz?
Chile. Teksas. Jest flaga Teksasu.
A, kliknę Chile dla beki.
Nie. Daj Austin. Jakiś albo coś takiego, no spoko.
Aha. <laughs> To niezły mają Teksas w tej Kanadzie.
Dla beki to zrobiliśmy. O, no i gówno. Stany bardziej czy Europa?
Auto, auto, auto. Aha, trzecia gena. No to nie wiem.
Czy to Europa? Nie daję Europę.
A Kanada jakaś wchodzi w grę?
Nie, to jest Europa. Tylko teraz jaka? Jakaś Łotwa może być, myślisz?
Albo Finlandia? Łotwa, Finlandia, tak.
Coś takiego. Bo zobacz, jak masz na Southwest, ten budynek, tam masz numer domu jeden jakiś. I nie byłoby czegoś takiego w Stanach.
Okej. Ej, ale podobno w Łodzi nie jest tak źle, jak się na pierwszy rzut oka wydaje, tylko Bałty są dziwne.
Finlandia pięknie. Pięknie, ej, pięknie, ale nam idzie.
Ładnie.
Łódź jest spoko, w sensie ma swój klimat bardzo fajny.
Chyba najgorsze dla Łodzi jest to, że ludność wydupia stamtąd.
Tak, masakra. Łódź się strasznie wyludnia.
Jedną ulicę ładną mają, to prawda, ale nie więcej. Ostatnio jak byłem w Łodzi, to praktycznie na każdej ulicy, ale to było w sumie, tam budują ten tunel CPK, więc może dlatego.
Przerywane.
Mają robić tunel od Fabrycznej.
Znaczy wiem, że od Fabrycznej tak do Kaliskiej, no.
Aha.
Nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Daj, nie, nie mam pojęcia.
Norwegia.
Co za samochód? Senegal.
Jest Kenia jakaś po prostu? Z takim autem, albo jakaś Uganda.
Pasuje, pasuje.
Park, ale to nie jest chyba w parku.
Dać tak?
Daj, daj tak.
Uganda.
No.
Racja. Dostaliśmy klip. Dzięki za klip, Texas.
Przypinam klip.
Coś za Japonię jakaś śmieszna.
To nie jest Japonia, bo słup na wschodzie, na E, ma tą tasiemkę i ona jest jakby czarny i żółty pod kątem. W Japonii byłoby pionowo, to jest Korea, bo jest trochę nad ziemią. Tajwan ma przy ziemi to.
Okej. Tylko drugie bym dał Korea właśnie. Drugi take.
O! Oni Japonię.
Ale my jesteśmy kurna zajebiści. Teraz naprawdę idzie. Powinniśmy teraz mieć milion widzów.
Ja bym nie chciał mieć dużej ilości widzów. Czat by zapierdalał, ja tego nie lubię. Ja lubię czytać, lubię kontakt.
No jest po chusku napisane. Nie czy gdzieś tędy?
Możliwe. Tak mi się to skojarzyło. Ja mogę wyśrodkować trochę. Dodam Irkuck.
Pięknie.
O, tutaj.
Bułgaria, Rumunia.
Tak, ale pamiętam słowa Grafa, które kiedy powiedział, że w Albanii są niedokończone domy, bo wtedy się podatku nie płaci.
Tam, gdzie kliknąłem, to białe auto, długa antena. Dobra.
Okej.
Dzięki. No, nie, my początek jakby. Chorwacja. Chorwacja tam też tak wygląda w sumie, no. <laughs>
Teraz mam presję, bo ja chcę dobrze zagrać, a nie wychodzi.
No i mamy problem. Na East jest osoba, która wygląda tak...
Jak wygląda?
<laughs> Nie powiem jak.
<laughs> Spojrzałem na czat, niestety. Ej, ale słupy to na pewno są ze Sri Lanki, klikam. <laughs> Wow.
Dzięki, ale widzę, że tutaj ktoś umie grać.
Jaką ty masz rangę, Kuba? Champion, wow.
Nie podpowiadaj nam, możesz nam podpowiadać po rundzie, bo musimy się sami uczyć, ale możesz nam wtedy później wytykać wszystkie błędy, w sensie, wiesz, bo jednak fajnie jest, jak się to robi uczciwie w miarę, co nie? No.
Ranga mocna, ranga mocna. A w sensie, no wiadomo, że można lepiej, ale ile to jest top Polski?
<laughs> To może można lepiej. No i chłopko, koniec. Dobra, no południowa, lewostronny ruch. Okolice Melbourne?
No to jest Australia?
No lewostronny. No tak mi się wydaje.
<laughs> Dobra, jak to jest Australia, to może tutaj.
RPA. Nie wiem, mi to wygląda australijsko. Pięknie. Ale Ukrainka.
Gdzie Ukrainka?
No, Ukraina. Czerwony samochód.
Ale mówiłeś o Ukraińce jakiejś. Chcę ją zobaczyć.
Tak.
Aha, śmieszne.
Tutaj czegoś nie leży. Top 600 świata to jest nieźle, wow. Ale to znaczy, że skoro nas oglądasz, to albo jesteśmy bardzo śmieszni i bardzo się z nas śmieje, że tak beznadziejnie gramy, albo znaczy, że jest całkiem nie najgorzej. No i zjebałeś. Dziennikarza z radia? A skąd wiesz, kto to ja jestem?
Ja mówiłem, że ty masz taki głos radiowy. Zawsze to mówiłem.
Ta Radio Dino. <laughs> Radio Dino.
<laughs> No.
Nor, lewostronny.
To wygląda jak New South Wales albo Victoria jakaś.
Na co mam sobie mapę zmienić? To fajnie, że jak mam taki głos. Essa. To jest Ukraina chyba.
Jak jest ulica napisane?
Sorry.
Ulica, ulica, jak jest napisane?
Ulica chyba. <laughs> Ulica.
To na Ukrainie jest inaczej chyba. Z tego co wiem.
Ładny blur jest. Kurde, nie wiem.
Dobra, to ja kliknę gdzieś tutaj, I guess.
Dobra, no.
Shadow, ile masz lat? Dobra. Powiem ci szczerze, że jak na Rosję to naprawdę to wyglądało bardzo dobrze.
Ja byłem miłośnikiem pani od geografii. Nie mam pojęcia, co to jest.
Na North jest lekko, słońca jest bardzo, bardzo, bardzo jest równikowo, mi się wydaje.
No ja nie wiem. To jakaś Indonezja?
Czy jest taka możliwość? Ewentualnie jakaś Ekwador?
Ekwador chyba nie ma Gen 4.
Nie wiem, pewnie zdupiłem totalnie, to jest jakaś w ogóle ta czarna dziura.
To nie tutaj. O, Tajwan!
Tajwan, tak było bardzo dziwne słońce.
Jest dziwny glitch na północny wschód.
Czy to jest jakieś Chile południowe w miarę, czy jakaś...
Jak te słupy. Tylko te są odwrócone.
Po ludziach wnioskuję, że bardziej jakieś Peru. Co tu robi mój dziadek? Nie wiem. To jest jakieś Chile, no.
Kliknę tutaj.
W sensie to jest za ciepło chyba w Peru. No i klops.
Jeszcze niżej. Słupy w Chile były, no też tak myślałem. Ale są bardzo podobne do tych z Brazylii.
Co za Français? To jest Luksemburg.
Nie wiem, czy nie jest czerwony napis na rejestracji. Jest taka czerwona poświata, ale może oczy mnie mylą. Jak tak, to to jest Belgia.
Dawaj Belgia. A ja lecę
Dobra, daję Belgię. Charleroi.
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 W Katowicach tak z 50 razy gorzej. Okej, to jednak Francja.
Ale dostałem po dupie. Français.
Słupki z Austrii albo Słowenii, nie ma auta, to jest chyba Austria. Górzyście, klikam gdzieś tutaj. <laughs> Okej.
Uuu. Bardzo wschodnie, nie spodziewałem się. Prosperity. Co to za samochód? Na nord bardziej słońce. Zielone blachy z przodu na tym Fordzie. Czy to w takim razie nie jest jakaś wyspa na Karaibach?
US Virgin Island chyba ma inne auto. Jeżdżą po lewej stronie. Może nie wiem, czy British Virgin Islands są zmapowane. Bermuda, ale nie wiem, jakie jest w Bermudzie auto.
Dawaj, walimy coś w ten sposób. A możesz rzucić, no.
Dobra, nie wiem, gdzie jesteśmy. Robimy tak.
Tak, trzeba próbować. US Virgin.
Okej, jednak US. Nie zapamiętałem auta.
Z dwóch stron są niebieskie, z przodu to jest Włochy. Tak, jak Giuseppe Lancia.
Robimy na północ obaj.
Tak myślę.
Splitujemy. Dobra, to lecę tutaj gdzieś.
Dobrze.
No i gitara.
12! Z dwóch stron antenka, <laughs> patrz. Nie, z tej strony jest jakiś pies. Nie, nie.
<laughs> Yes.
Czy to może być Rosja? To jest północ na pewno, bo są brzozy. Ale czy to może być jakaś ewentualnie Estonia?
No ja myślałem o Finlandii na przykład.
Dawaj Finlandia, Estonia. Splitujemy.
A Rosji to na pewno Rosja to nie będzie?
Byłaby taka kamera w takim miejscu w Rosji?
Dobra, tam po prostu bliżej Rosji, Finlandii. Albo nie, dobra, nie. Klikam tutaj.
Nie wiem. Giniemy.
Okej, to po prostu glitch.
What the?
A jednak Łotwa, no.
No właśnie tak mi się wydawało, że takie Bałtyki są, ale nie byłem pewny.
Właśnie ja nie rozróżniam tego klimatu Bałtyków od klimatu Finlandii na przykład.
Prawa strona to jest Cyrylica, to jest Rosja. To jest dziwna Rosja. I tu mi leci mocno wschodnio, nie wiem, jakieś okolice Bajkału?
To ja po prostu pomyślałem tutaj. Les, no.
Jest mocniej, no.
Jedna wschodnia. Ajej.
Po ostatnim się bałem, po ostatnim się bałem. A, to długie auto. A, dobra, nie zauważyłem. Nie zwróćcie na to uwagi. Słońce na North. Co są za pachołki? To nie są jakieś pachołki typu Nowa Zelandia? Nie, chyba nie.
No, a nie, to nie jest pachołek typu Australia, ale dziwna ta Australia.
Leci gdzieś tymi terenami czasem?
To byłby jeden z moich pików. Nie wiem, czy nie pokusi się o Tasmanię, ale nie wiem.
Chyba nie, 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 nie. Nie wiem, czy nie tu?
To nie wiem gdzie.
Albo tam daj, no. Ale nie wiem, czy nie.
I guess gdzieś tutaj dam.
Okolice P. Nie, tutaj.
A, tutaj po prostu.
Spoko. Co to jest za K?
O nie.
Taka K.
Okej, te pasy na środku wyglądają mi mocno jak Urugwaj, Argentyna. Niby płasko, ale jednak jakieś górki. Jedyne góry po Montevideo, tak? Czy jakoś tak to było?
Są takie pagórki, mi się wydaje. Ale droga K, bo są jakieś takie właśnie państwa z tymi drogami.
Klikam to Montevideo chyba. Albo okolice.
Tutaj klikaj, gdzie ja.
Chile? No właśnie, Urugwaj.
Co ty gadasz? Czyżby znowu?
Słońce jest na zachodzie, więc jesteśmy na wschodniej półkuli.
South bardziej.
Czy to Australia tak się pojawia?
No właśnie, Australia jest znowu, nie?
Wydaje mi się, że to będzie Australia. Ja bym trafił gdzieś tutaj. Są to jakieś góry?
Tam nie wiem, czy są takie pagórki, wiesz? Nie wiem, czy nie bardziej koło Canberry.
Nie wiem.
O.
Nie? Koło Brisbane.
No, prawie że. Guarapuava. Kojarzę, kojarzę, kojarzę.
Co się stało?
Co to jest?
Wytyfy.
<laughs> Cheatuję, chłop.
Co to za Brazylia?
Mówisz, że to jakaś Brazylia?
Tak, to jest Brazylia ima. Tylko nie wiem gdzie.
Nie, to chyba nie tutaj, ale dobra, kliknę, bo tak. No to było trochę niżej.
Dobra, mamy wygraną. Mamy wygraną, ale nie jestem zadowolony z tej rundy. Tak więc tak, to nasza gra <laughs> z walką o Golda 1. W sumie całkiem nieźle poszło. Szczerze powiedziawszy, nawet nie spodziewałem się, że będzie tak dobrze z tymi no movingami, że nam całkiem nieźle poszło. Widać, że potrzebujemy dużo mety do nauki jeszcze, ale ogólnie jak na nasz staż w ogóle i tak dalej, zresztą to, że ja mam brąz tutaj, prawda, bo ja nie gram w ogóle samemu, to jest całkiem nieźle. To co, gramy w Stardew Valley chwilę, czy...
Nie, chyba nie.
Dobra, a co byś zrobił?
I guess. Daj w ogień i wodę.